Kolejny kulturalny rozkład jazdy przed nami prosto ze Starej Remizy we Włocławku. Mamy bardzo pracowitą sobotę, kolejny odcinek. Wcześniej mieliście okazję widzieć Marcina Perchucia w akcji, a dzisiaj szanowny gość Wojciech Wysocki. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam, witam Państwa, witam Pana.
Bardzo się cieszę na nasze spotkanie z wielu względów, ale najpierw zacznę od tego chronologicznie najwcześniejszego, czyli film, który położył mnie na deski, przyznam się szczerze, a oglądałem go najpóźniej z pana kreacji, czyli Con amore, 76 rok. Ileś czasu musiało minąć, żeby do niego dotrzeć, no ale jednak kto nie widział, ten naprawdę niech szybko pędzi przed ekrany.
No, no tak, ja to mówię na takie filmy, mówią wieki, no bo to rzeczywiście ja byłem na czwartym roku Szkoły Teatralnej Warszawskiej. Dostałem pozwolenie na występ, że tak powiem, w filmie, bo będąc studentem to nie jest takie oczywiste.
Tak.
No i przeczytałem scenariusz i podejrzewałem, że on może mieć powodzenie, bo to było takie polskie love story. I to w dodatku, że tak powiem, w środowisku takim no troszeczkę elitarnym, bo to byli pianiści przygotowujący się do konkursu Chopinowskiego. Mieliśmy autentyczne zajęcia z ekipą przygotowującą się do konkursu i nawet niektóre fragmenty tego filmu ja sam gram tam dosłownie parę, że tak powiem, taktów, to są moje ręce. No oczywiście później w filmie byłem podkładany przez pana Palecznego, którego zresztą niedawno spotkałem, występując w Muzeum Norwida, i przychodzi pan Paleczny i mówi, i ja mówię do niego: panie profesorze, to ja dzięki panu byłem trzeci na konkursie chopinowskim, a on mówi, jak to, co nie bardzo rozumiem. No bo pan podkładał w Con amore te wszystkie koncerty i te wszystkie utwory, które grałem. A on mówi, a tak, tak, rzeczywiście czasem jakieś marne, bo marne, ale dostaję jakieś pieniądze za to.
Także tak to było. I ten film rzeczywiście odniósł sukces, miał no chyba z 1,5 miliona widzów, także no, oglądali ludzie bardzo, a nawet ponieważ grałem rolę dość niesympatyczną, <laughs> porzucałem dziewczynę dla kariery, no to był taki moment, że pluto na mnie na ulicy, dlatego że jakoś kojarzyłem się z tym okropnym Grzegorzem, którego grałem właśnie w Con amore.
Tak, ale to też kiedyś właśnie wspominaliśmy już tak w poprzednich programach, że Artur Barciś tak miał właśnie po tulipanie też, że była ta słynna scena, gdzie przybija gwoździem <laughs> tulipana serialowego, to potem po Warszawie nie mógł za bardzo bezpiecznie chodzić.
No to jest tak, że ludziom miesza się rzeczywistość wirtualna, czy rzeczywistość filmu, a jeszcze bardziej telewizji, z życiem. No, my jesteśmy ludźmi do usług, także gramy różne role.
Mhm.
Jak <laughs> jednego dnia gram, że tak powiem, no, świętego, a drugiego dnia mordercę. I dobrze, żeby tak było, bo jak człowiek się da zaszufladkować w jednego rodzaju rolach, no to jest później ciężko. Ja w tej chwili mam taki okres, że bardzo mnie ludzie kojarzą z doktorem Wezułem z Rancza.
Tak.
W związku z czym też reżyserzy obsady jakby boją się mnie obsadzać w rolach trochę innych, prawda? A jednak aktorowi zależy na tym, żeby to spektrum jego możliwości było jak najszersze, bo to gwarantuje <clears throat> tak zwany płodozmian.
Mhm.
Nie można ciągle grać komedii albo ciągle zastraszonego, że tak powiem, doktora Wezuła, no bo to staje się w pewnym momencie nieciekawe dla aktora i dla widzów też zresztą. Też.
To prawda. Natomiast o tym mieszaniu rzeczywistości z twórczością to jeszcze za chwilę wrócimy ze względu na to, dlaczego się tu w ogóle widzimy i Zbigniewa Herberta. Natomiast ja mam jeszcze jedną rolę taką właśnie może mniej sympatyczną, ale ja do niej sympatycznie wracam, bo szczególnie do produkcji Ekstradycji. No to była postać rzeczywiście taka, <clears throat> z którą no, Halski starał się walczyć później, bo przecież się okazało, że pan zdradził, <laughs> że tak powiem.
No tak, no właśnie. No to stuprocentowa szuja, absolutnie.
Tak.
No tak, to prawda. To prawda i zresztą tak, Ekstradycja była pierwszym takim polskim, no nie w ogóle pierwszym, ale jednym z pierwszych, który osiągnął aż taki sukces, prawda?
Mhm.
I Wojtek Wójcik jakby no, nakręcił 3 serie, ja występowałem w 2.
Tak.
Później był film fabularny, trochę na kanwie tego Misja i to był taki moment, no ja wbrew temu, że to była rola niesympatyczna i no no skurczybyka, co tu dużo gadać, prawda, zdrajcy, to ja lubiłem tę rolę, bo to była ciekawa postać bardzo. To była ciekawa postać, fajne zdjęcia, fajni koledzy, z którymi grałem, także no bardzo fajnie wspominam tę pracę nad ekstradycją, chociaż też już właściwie mówią wieki.
Mhm.
<laughs> Dawno to było.
Tak, <laughs> mówią wieki. I z podobnego okresu jeszcze jedna niesympatyczna postać, ale żebyśmy nie mieli monopolu tylko na niesympatyczne postaci, bo o tym zaraz będziemy też mówić. Była epizodyczna rola, ale dosyć taka ważna właśnie w trzeciej i czwartej części serialu Dom, gdzie grał pan z kolei partyjniaka takiego typowego.
Tak. Tak. Te role mniej lubię, to możemy szczerze mówić, no bo te role mniej lubię, bo w ogóle uważam, że te późniejsze części serialu Dom były gorsze, po prostu gorzej były napisane, postaci nie były takie interesujące, także ja te role tak już tak średnio pamiętam.
Mhm. Jasne. Mhm.
Zresztą w ogóle ja byłem obsadzany w filmach i w serialach najpierw, ponieważ no, wyglądam jak wyglądam, mam głęboko osadzone oczy, cienie tego, no, bardzo dramatyczne postaci i miałem nawet kompleks taki, że przez pierwsze no, dobrych 20 lat ja grałem tylko jakieś takie poważne, dramatyczne role i bałem się komedii. No ale jak ta komedia się zaczęła najpierw w teatrze, a później właśnie w serialach i w filmie, no to się prawie nie może skończyć do dzisiaj. Ja już trochę, trochę chciałbym grać coś innego. Na szczęście udało mi się w drugiej części, szczególnie Sługi Narodu, zagrać no, oligarchę, bardzo bogatego człowieka, też niezbyt sympatyczną postać i no, chwała za to reżyserom obsady, że obsadzili mnie w czymś takim, bo w pewnym momencie no, warto by się troszeczkę odranczowić, tak bym powiedział.
Tak, rzeczywiście na backstage'u rozmawialiśmy o serialu Rancho. Ja oczywiście będę Państwa, mówię do fanów Rancha, informował o rozmowie z panem Wojciechem, bo wiem, że na to też czekacie, tak samo jak ostatnio Sławomir Orzechowski był gościem przecież programu, to też zaraz się rwetes podniósł na grupach, bo któryś z aktorów jest właśnie w programie i od razu jest taka temperatura, czuć, że temperatura rośnie wtedy z automatu, to dzisiaj.
No, ja bardzo się cieszę, że ten serial nasz kochany Rancho, który uważam za bardzo dobry serial, naprawdę bardzo dobry, cały czas żyje swoim życiem, pomimo tego, że ile myśmy obliczyli,
Tak. 9 od produkcji, tak, 8 od ostatniego emisji, dokładnie.
9 lat temu skończyliśmy to kręcić, no więc to jest ewenement, ponieważ jest ciągle powtarzany, to ten serial ciągle żyje i ciągle zdobywa jakby nowych, nowych fanów, wielbicieli.
I dobrze, dlatego że tak, on po pierwsze został genialnie napisany przez Andrzejka Grębowicza, świętej pamięci już niestety, czyli Andrzeja Brutera, bo takiego pseudonimu używał, i Jurka Niemczuka. Także na początku było słowo. To najważniejszy jest scenariusz i każdy aktor, drodzy słuchacze, drodzy <laughs> oglądacze, wam to powie, że na początku jest scenariusz i to jest najważniejsze, ponieważ scenariusz był świetny, obsada była dobra, reżyser bardzo dobry, operator, no to powstał serial dobry, ale cały czas podkreślam, scenariusz i jeszcze raz scenariusz.
Tak. A później się okazało, że czy na początku miało być tylko 4 sezony, a później się okazało, że serial no, naprawdę rodzi tylu fanów i do dzisiaj zresztą, że była kontynuacja do 10.
No, ja aż tak strasznie nie śledziłem, ale Czarek Żak mówił, że właściwie to się rozkręciło po powtórce pierwszej części, że dopiero powtórka sprawiła to, że ludzie bardzo zaczęli oglądać i przecież ten serial miał się kończyć po czterech sezonach, prawda?
Mhm. Tak jest.
Już nawet tam w scenach, o ile pamiętam, była na ławeczce, że ławeczka się żegnała z widzami, prawda?
Tak, żegnała się.
No ale ponieważ parcie było takie duże i tak duża oglądalność i ogólna chęć, żeby to kontynuować, no to jeszcze poszliśmy w 6 sezonów, także
Dokładnie tak było. Tak.
była roczna przerwa, także w sumie kręciliśmy to 11 lat, no także długo, długo.
Mhm. Tak, a co do komediowych postaci, to ja jestem też fanem serialu Miodowe Lata, przyznam się szczerze.
Ja też.
No właśnie i tam też <laughs> pojawia się Wojciech Wysocki w roli inspektora.
Też. Kopka, tak.
Tak jest, który ma tą kwestię, no, to też, która jest charakterystyczna z automatu, bo się jąka i zanim wypowie kwestię, to też już budzi śmiech, no i zresztą Teatr Żydowski, gdzie to było wszystko na żywo i też miało swoją magię.
No właśnie, no właśnie. Każda taka rola, no właśnie człowieka jednak jakoś ułomnego, <laughs> czyli jąkały, jest ryzykowna, żeby to było zabawne, ale i lekkie. No chyba mi się to w miarę udało. Ja bardzo lubię tego Kopka. Tam za dużo nie miałem, ale miałem chyba 4 czy 5 odcinków.
Tak, tak.
I lubiłem to grać, bo jakoś sobie taką wymyśliłem formę, że, a ponieważ reakcje były prawdziwe, nie dokładane z puszki, czyli z taśmy, tylko myśmy to normalnie grali przed żywą publicznością i słyszeliśmy reakcje widowni i te reakcje były i były dość gromkie, no to miałem od razu dowód na to, że ta postać, że siedzę w tej postaci.
Mhm.
Także tak, to była bardzo fajna praca.
Czy była od razu aktualizacja weryfikacji od widzów?
Bardzo.
Jak to wygląda?
Tak, tak, to od razu wiesz, czy to jest dobre, czy nie złe, bo można sobie nie wiem ile śmiechów podłożyć w sitcomie, a to i tak nie jest śmieszne. No, ja nie będę się, niby to pomaga, ale mnie nie pomaga <laughs> specjalnie. No. A to było prawdziwe. Oczywiście taka realizacja jest o wiele bardziej kosztowna. No i rezygnuje się z takich form realizacji, czyli z żywej widowni. To było montowane bodajże z dwóch takich przedstawień, plus próba, gdyby coś tam nie wyszło.
Mhm.
No a później już niestety wszystkie te sitcomy kręciło się bez udziału żywej publiczności.
Tak, to prawda.
Już od pewnego czasu.
Zresztą tak, kiedyś właśnie Artur Barciś, który pozdrawiamy serdecznie, który był gościem właśnie programu.
Koszta, pieniądze, pieniądze. Pozdrawiam, Artur.
Tak jest, wspominał, że właśnie użyty śmiech podczas Miodowych Lat był używany w innych produkcjach po prostu na ekranie.
No tak, no bo był autentyczny, prawda?
Także, bo był autentyczny, prawda? No i mamy odpowiedź.
Tak, tak.
Ale już wspomniałem o tym mieszaniu rzeczywistości i właśnie chciałem zapytać o twórczość Herberta, bo dzisiaj w sumie ja będę miał też okazję widzieć pana na żywo. Muszę powiedzieć, że jak zobaczyłem tylko wpis, mówię, dobra, mówiłem do ekipy kanałowej, odzywamy się do pana Wojciecha. I ja jestem osobiście fanem twórczości herbertowskiej, ale jestem ciekaw pana zdania, jak ona się rzeczywiście cały czas przenika do teraz, do dzisiaj, na ile jest ponadczasowa.
No jest ponadczasowa, no bo Herbert wybitnym poetą był i ten program ma już parę lat też, ma już parę lat. Przedtem był wykonywany z muzyką z odtworzenia, że tak powiem, z Janem Sebastianem Bachem, no ale ponieważ mój kochany Piotruś Matczuk wygrał casting z Bachem, to mam teraz <laughs> muzykę na żywo. Muzykę na żywo gramy. Ale wracając do Herberta, on jest dlatego tak atrakcyjny, bo jest szalenie konkretny. To jest poezja konkretu i myśli, a nie nastroju i przyrody. Tak bym powiedział.
Mhm.
I dlatego jednocześnie jest tak atrakcyjna do mówienia przez aktorów, bo ona jest no, szalenie konkretna. No, co ja tu mogę więcej powiedzieć? Są mądrzejsi ode mnie, którzy zgłębiali tę twórczość. Ja starałem się ułożyć ten program tak, żeby był, znaczy te wiersze, żeby te wiersze były zrozumiałe bez tak zwanych przypisów.
To miało i ma pełnić też funkcję trochę edukacyjną, żeby widz, który przyjdzie dzisiaj po raz pierwszy do Starej Remizy we Włocławku i być może po raz pierwszy czy drugi usłyszy ten wiersz, ten wiersz był dla nich zrozumiały, że ja mogę ich pociągnąć tym wierszem, a że oni na tyle to rozumieją, że nie muszą patrzeć później, co to znaczy, bo prościej jest czytać w domu, prawda?
Mhm.
W domu się czyta, czegoś nie rozumiem. Przypis jest taki, że no aha, Apollo to był ten, a Persefona była ta. Ja tutaj takich wierszy unikałem, żeby właśnie widz nie musiał sięgać do przypisów.
No i będzie okazja dzisiaj to zobaczyć we Włocławku, natomiast również zapraszamy na tenże spektakl państwa w całej Polsce, bo widziałem, że te inne miejsca też oczywiście są i jeszcze nieraz będą.
Ale zapraszamy też do całej Europy.
Oczywiście, tak jest.
Myśmy z Piotrem teraz ostatnio byli ostatnio w Londynie, tak, niedawno, miesiąc temu, natomiast byliśmy też w czerwcu w Paryżu, a tak żeśmy sprytnie ułożyli te nasze występy, żeby być na Roland Garros i widzieliśmy półfinał Igi Świątek.
Ostatnio w Londynie chyba, prawda? Tak.
Także chcieliśmy do Londynu pojechać w lipcu, żeby zobaczyć Wimbledon, no ale to się nie udało akurat, bo w lipcu słabo się sprzedaje, że tak powiem, jakiekolwiek przedstawienia.
No, to jest informacja. Tak, to jest okres wakacyjny wtedy rzeczywiście.
Tak, tak. Także no, byliśmy jeszcze, wracając do wątków sportowych, i w Kalifornii, i byłem na jednym meczu z Jackiem Nicholsonem, tylko że on siedział w pierwszym rzędzie, a ja w ostatnim. Także na półfinałach konferencji zachodniej w LA, czyli w Los Angeles, tak.
Tak, tak, to jest wielki kibic Jeziorowców. Ja myślę, że ostatnio nie ma zbyt dużo momentów, żeby się cieszyć niestety z tego powodu. O koszykówce zaraz sobie jeszcze powiemy na sam koniec rozmowy. Myślę, że ten, kto jest bliżej Kujaw i Włocławka, skojarzy dlaczego, bo dosyć często kamera podczas pewnych playoffów pana Wojciecha łapała <laughs> jako zagorzałego kibica podczas spotkania Anwilu. Ale Grzegorz Wons kiedyś, jeszcze na chwilę wspomnę też przecież fantastycznego aktora i nie tylko rancherską postać, wspominał lata studenckie.
O,
Wspominał właśnie historię z tak zwanym łomem, czyli z Tadeuszem Łomnickim.
w Łomnickim, tak.
Tak. I w którymś z programów dokumentalnych wypowiadał się o Tadeuszu Łomnickim, mówi, no ja do dzisiaj pamiętam, jak on kiedyś na mnie nakrzyczał, a to było 50 lat temu mniej więcej. Także to jest niesamowita sprawa.
No bo Łomnicki krzyczał tak, że ludzie uciekali. Jest taka legenda, nie wiem na ile prawdziwa, jak grał Artura Ui w Leningradzie, czyli Artur Ui, czyli no taka postać, której Plastą był Hitler.
Mhm.
I próbował sobie tego Artura Ui tak kameralnie, kameralnie. I na próbie generalnej przy udziale no, takiej niewielkiej liczby pracowników przemówienie zaczął mówić tak jak Hitler i ryknął parę razy, no to ludzie podobno uciekali. <laughs> Także Grzesiowi się <laughs> nie dziwię, że on uciekł też przed łomem. Tak.
No właśnie. Ja myślę, że młodszym widzom warto by parę słów powiedzieć, ale też o tym napiszemy w komentarzu, kim był pan Łomnicki, no wielka legendarna polska.
Tadeusz Łomnicki.
Dokładnie.
Mówiono, że to był najlepszy teatralny aktor w Europie swojego czasu, w latach 60.
Mhm.
Tak, w latach 60. Tak to się.
Ja mam pewną kreację akurat z serialu Dom, o którym wspominaliśmy, ale to jest z pierwszych sezonów, bo przecież reżyserem był jego brat.
Tak, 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 tak.
Także też zatoczyliśmy koło. No to wróćmy na chwilę do tej koszykówki, bo tutaj wspomnieliśmy. Nawet nasz realizator pozwolił sobie przytoczyć zdjęcie z panem z tego okresu. Wielkie emocje, pana bliska znajomość z Jackiem Łączyńskim i mecz, na którym pan, myślę, że też mógł sobie od razu po nim zmierzyć ciśnienie i sprawdzić.
Tak. No tak, tak, tak.
Ile było?
Ja w pewnym momencie, ponieważ u Jacka ćwiczyłem na siłowni, byłem tutaj właśnie na tym najważniejszym chyba meczu, kiedy oni odwrócili wynik w czwartej bodajże kwarcie i to był, proszę mnie poprawiać, jeżeli ja coś źle pamiętam, ja jestem aktor, to ja mogę źle pamiętać takie rzeczy, rolę muszę dobrze pamiętać.
Tak. Tak, rola jest najważniejsza, oczywiście.
Także to był mecz z Zastalem i jeszcze Łukasz Koszarek grał, z tego co pamiętam, tak.
Tak, z Zieloną Górą. Tak.
A po przeciwnej stronie jako rozgrywający Kamil Łączyński, czyli syn Jacka.
Dokładnie.
Tak, i to był pamiętny mecz, bo wydawało się, że wszystko zmierza ku temu, że jednak Zastal wygra. I w pewnym momencie role się odwróciły i no, rzeczywiście emocje były olbrzymie. Emocje były olbrzymie. I to był mecz chyba decydujący, tak?
Tak.
Decydujący o mistrzostwie.
Dokładnie tak.
I to było 5 lat o wejściu do finału.
Znaczy o wejściu do finału, to był półfinał. Do finału, dokładnie.
Tak, czyli to był.
Tak, półfinał.
No nic, no ale rzeczywiście było tak.
Ale mieliśmy ogromną stratę wtedy rzeczywiście i cała hala mistrzów wtedy po prostu chodziła.
Tak, tak.
Ja myślę, że jak ktoś stał telewizor.
No a Jacek przewracał barierki, to znaczy to nawet jest <laughs> uwiecznione, że on wbiegał, <laughs> przewracał barierki i wbiegał na boisko i, że tak powiem, emocjonował się. No tak, tak to było. <laughs>
<laughs> To jeżeli będą też oglądać nas fani Anwilu Włocławek, pozdrawiamy oczywiście.
Pozdrawiamy Anwil Włocławek, pozdrawiamy. No świetnie wam leci w tej chwili, wszystko wygrywacie, tylko żeby to się nie skończyło tak jak w zeszłym sezonie.
Jeżeli... Dokładnie.
<laughs>
Dokładnie, no by tak nie było. My też sobie tego życzymy, przyznamy szczerze.
No, bo na razie Ile?
Na razie tak.
Bez porażki, tak? Dobrze mówię? Tak.
8-0 jest bilans.
8-0, no.
8-0, także no tym sportowym akcentem zakończymy rozmowę z Wojciechem Wysockim, bo też spojrzałem na zegarek, a za niecałą godzinę zaczyna się spektakl, także będziemy musieli też już pożegnać naszego gościa, bo przecież musi się przygotować do tego.
Imponujące. Tak jest.
Panie Wojciechu, to była ogromna przyjemność gościć Pana w programie.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich, nie tylko kibiców sportowych i kibiców koszykówki.
Dziękujemy. Tak jest. I nie tylko fanów Rancza.
Wszystkich. <laughs> I nie tylko fanów Anwilu.
Tak jest.
Polonia Warszawa. <laughs>
Bo właśnie, bo przecież tutaj też, chociaż ostatnio bardziej Legia i Dziki, no nie?
Tak, no.
Polonia się udało zrodzić.
No tak, no ale ja jestem wierny, to nie, ja tutaj zacząłem kibicować, jak byli w Ekstraklasie, w tej chwili są w pierwszej lidze.
Czyli Polonia.
No dobrze, zobaczymy jak będzie.
Zobaczymy. To trzymamy kciuki również za Polonię. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.